Jako że chciałbym, żeby ta zapowiedź była fajniejsza niż pozostałe, to może po prostu ich przedstawię. Po kolei są z nami Kuba, Ola i Mateusz. Pytanie do Kuby. Zauważyłem, że masz dosyć charakterystyczny głos. Powiedz mi, czy na potrzeby sztuki troszeczkę go modulujesz, czy jest, wiesz, wypisz, wymaluj twój?
No nie, no to tak troszeczkę, to zależy, prawda, to od momentu, ale staram się modulować, nie?
Wasza sztuka opowiada o starych ludziach, emerytach i rencistach. Dlaczego akurat taką tematykę wybraliście?
Szczerze mówiąc, 2 dni przed terminem oddania scenariuszy nie mieliśmy jeszcze gotowego pomysłu, więc poszliśmy do biblioteki, wybraliśmy dowolną książkę, otworzyliśmy, przekartkowaliśmy książkę i po prostu wpadło nam w oczy tytuł Chłopcy. Jakby w pewnym sensie przeanalizowaliśmy to ostatnio, jakby uważaliśmy, że to będzie coś nowego. Oczywiście obejrzeliśmy wszystkie przedstawienia z poprzednich lat, więc mniej więcej widzieliśmy, jak to wygląda i właśnie takie tematyki typowo o starych ludziach, takie przedstawienie typowo o starych ludziach właśnie nie było i będzie coś nowego.
Teraz takie moje bardzo osobiste pytanie i bardzo mi zależy na szczerej odpowiedzi, to chciałem cię zapytać o sposób na piękne łydki.
No, chodzę na basen 7 razy w tygodniu, tak po 3 godziny trzeba pływać. Jogging tak po powrocie ze szkoły to tak z 15 kilometrów. No i generalnie jem same warzywa i no przede wszystkim ogórki i pomidory.
Oprócz ciebie jest jeszcze dwóch innych reżyserów. Po co wam aż tylu?
W pewnym sensie dopełniamy się. Każdy jakby ma inną specjalizację. Asia zajmuje się grą aktorską i dykcją z uwagi na jej doświadczenie aktorskie. Paulina zajmuje się również grą aktorską, dykcją i emisją głosu z uwagi na to, że reżyserowała już w poprzednich latach, a ja zajmuję się zebraniem wszystkiego do kupy, żeby była scenografia, kostiumy, ustaleniem harmonogramów prób, po prostu żeby wszystko było jedną całością.
Jeszcze jedno pytanie do Oli. Olu, jako że jesteście w pierwszym humanie i w związku z tym oczekiwania wobec waszej sztuki są najprawdopodobniej największe z wszystkich klas pierwszych, powiedz mi, czy jesteście tego świadomi i czy podołacie im, jak myślisz?
Oczywiście, że podołamy. Nie ma innej możliwości.
Stasiek!
Co, Gieniu?
Co robisz?
Testament piszę.
A masz jakieś plany na czwartek? 21.
Jakbym miał jakieś plany, to bym nie pisał testamentu.
Stasik, dawaj, chłopcy. 21, czwartek.
A że chłop, a to nie pierwsza B robi?
Tak, pierwsza B.
A to te skurczybyki od wódki, to ja jednak pójdę.